Siemandero, z tej strony Bocik i dzisiaj jesteśmy z Kejwidem. W link w komentarzu będzie do Kejwida. Oj, oj. Dzisiaj gramy w Roblox. Widzowie, ja ostatni raz w Roblox nie pamiętam, kiedy grałem, nie? Dobra, zatruwamy 4 i 1, bo wiecie, 41, widzowie. Ale nie wiem, czy wy jako Polaczki to odkryliście. Zmień ten mikrofon, Kejwid!
Już, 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 tak, tak, tak!
Napraw ten mikrofon, Kejwid! Napraw mikrofon!
Dobrze słychać.
Źle słychać.
Ale za głośno czy za cicho?
Źle słychać, po prostu. Dobra, nie wiem, wyciszamy tego kolegę czarnego.
Czemu chcesz mnie wyciszać?
No bo ciebie w ogóle nie słychać.
Jak mnie nie słychać?
S? Dzwonimy jeszcze raz do niego. Dobra. Lecimy dyszkę, widzowie. No. No i nie słychać. Nie wiem, czy mam dźwięk zbagowany, czy to.
Ja taki stary mikrofon wcześniej.
Weź ten mikrofon odłóż od swojej jamy ustnej.
Ja nie mam go nawet blisko.
No to masz zepsuty mikrofon. No to nie wiem.
Ty już zacząłeś?
Co?
Ty już zacząłeś?
No już nagrywam dawno, ale cię w ogóle nie słychać.
Ej, ty mówisz, że mnie nie słychać, a mówisz potem, że mam sobie odsunąć ten mikrofon.
No bo nie wiem, no bo no, to słychać, ale no nie, nie słychać na filmie, tylko jakieś. Bot? Nie no, bociki shorts.
Dobra, czekaj, muszę. 18 mam.
No widzowie, sorry za mikrofon Kevina, ale no słyszycie, jak słychać, nie?
Przecież wcześniej miałem takie same mikro, a ty coś mówisz.
Ej, jest 21, albo nie, a nie da się. No to rej? S, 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 A.
To.
Da, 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 do, da, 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 do.
Co ty śpiewasz?
No to. Teraz ja? Nie. A ten czarnuszek coś napisał? Gdzie? Aha. I co, i Z6? No i ja mam 7.
Dobra. Okej. No wybieram cię za.
No to nieźle. No to nieźle mu podpowiedziałem. Z41.
31, 60 zł. To ja wezmę sobie tak skromnie 31.
Bro!
Oh no.
9, widzowie.
Nie, on po prostu po hiszpańsku, ja myślę, że my to rozumiemy.
Dobra, lecimy pechowa 13, widzowie. Dobra, widzowie, i tak tego filmu nie wrzucę, bo kejwida w ogóle nie słychać, w sensie słychać, ale to takie, no takie nie słychanie.
Ale jak nie słychać? Jak dosłownie gadaliśmy, to było ci dobrze słychać.
Dosłownie, czekaj, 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 słuchaj tak. A co ci słychać właśnie?
Ja tak nie robię go.
No nie wiem, no to ja ci kawałek ten wyślę na głosówce. Zaraz jak ciebie słychać. Tu, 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 tu. No nie! To jest trucizna? No 40 jest trucizna.
Dobra, wybierasz?
Ta, wybieram, no.
On gra ostro, ale ja też gram ostro. Ale coś mi nie pasuje, że ta jedenastka jest tak osobno.
No tak trochę dziwnie.
Zjedz czwórkę może, mordeczko. Nie, dobra, jem ostatnią babeczkę.
Czemu ciągle pisze coś po meksykańsku jakieś na, albo po hiszpańsku, nie wiem sam.
Dobra, no to widzowie, zjadam 39. Ostatnią babeczkę.
No i giniesz.
Sigma!
Diesel jakieś. No tak.
Diz! Napisał Diz! No to nieźle. Kurna, lecimy 25. Proszę, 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 proszę! Jest, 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 jest! Jest czwórkę, proszę. Jest, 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 jest.
Łatwo!
Ale bym go teraz pobił. S. Dobra, widzowie, to był na dzisiejszy odcinek. Link do kejwida w opisie. Elo! Elo!
Szybko, szybko poszło.